Z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Pogramy sobie dzisiaj w Smash Heroes na serwerze hypixel.net i widzimy się na pierwszej arenie, moi drodzy. Moi drodzy, już za 9 sekund rozpoczniemy grę. Oczywiście wziąłem sobie klasę Batmana, czyli swoistego Batmana, ponieważ, nie wiem, lubię jakoś tą postać, plus za wielu klas ja na razie nie mam na tym trybie, bo rzadko w niego gram i spróbujemy dzisiaj wygrać w dzisiejszym odcinku walkę super heroesów i super złoli w sumie. Powiem wam, że kurde, bardzo podobał mi się swojego czasu ten minigame. Nie wiem, czemu on mi przypomina takie typowe gierki, gdzie się nawalało, wiecie, różne klasy postaci było i się kupowało i się walczyło. Nie wiem, czy słusznie porównuję to do jakiegoś Tekkena czy Fighterów, jakiś kurczę Street Fighter, lol. Nie wiem, naprawdę. Możecie napisać, do jakiej gry to jest podobne tak naprawdę. Wiem ogólnie, że są takie gry nawet na prawdziwych superbohaterów i że ten minigame jest wzorowany na jakiejś takiej grze prawdopodobnie na konsolę, tylko kurczę, teraz nie wiem na którą, lub też na PlayStation. I widzę, że ostro tutaj obrywamy od jakiegoś Resourcera, kurczę, takiej lodowej postaci, czy jak on się tam nazywa, nie wiem naprawdę, ale on ma też zasięgowe ataki, więc o tym muszę pamiętać. A ja mimo wszystko, kurczę, nawalam tymi batarangami, mam tylko... What? Mam tylko jeden punkt zdrowia, czyli to jest coś koło 10 punktów. Okej, zabrzmiało to dosyć dziwnie, mam coś koło jednego punktu zdrowia, czyli to jest coś koło 10 punktów. Tu dwa balki widzę, że z nami są, czyli mamy definitywnie przewagę, ale niestety zginąłem, kurde! Niezły pojedynek, tam kurde balk rzuca jakimiś autami, what? Bardzo ten minigame, powiem wam, się podoba. Chyba nawet go kiedyś nagrywałem, ale nie jestem pewny na ten moment. Nie pamiętam tak dokładnie mówiąc. Teraz tak, tego ziomka by się przydało zabić. Jest! W końcu padł, nice. Tylko że to nie ja go zabiłem, kurde bele. I ten Bulk aktywował swojego ultimate'a, więc muszę uważać. I teraz my ultimate'a używamy, nice. Dobra, musimy tego Bulka, kurczę, dorwać. Jak najwięcej mu zadać obrażeń w czasie ultimate'a. No kurde, zbugowałem się, no nie. Dobra, coś tam pobiliśmy. Nie było to co prawda za wiele, ale wydaje mi się, że i tak to lepsze niż żeby w ogóle nie uderzył przeciwnika. Kurczę, dobra, oni niech się leją, wiecie co? Ja zatrzymam sobie bezpieczny dystans na ten czas. I sobie może postrzelam po prostu do nich z odległości. Tylko czy ja będę trafiał, bo to jest pytanie. Tutaj musiałbym strzelić. O je, trafiłem! Okej, teraz jeszcze by tu się przydało. Oni ze sobą walczą, okej, czyli ja to taktycznie rozegram. Teraz tak, postrzelajmy jakoś, może kurczę, uda mi się kogoś trafić. Fajnie było kogoś obić. Tu jest Bulk, ha. Okej, trafiłem go raz. Teraz tego Sorcera, no niestety go nie trafiłem, kurczę. Masakra, masakra wam powiem, ale okej. Spróbujemy to wygrać, spróbujemy wygrać, bo mam ochotę, kurczę, na jakiś właśnie takiego typu minigame miałem ochotę. I okej, stracił 2 punkty zdrowia, ja muszę sobie odejść, bo niestety teraz na mnie się stargetowali. Ja, prawda, taktyczna ucieczka. Teraz pytanie, gdzie tu jest taka gwiazda? Bo to takie gwiazdy gdzie niegdzie się... Nie, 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 nie. Dobra, udało mi się na szczęście uratować. Prawie wypadłem poza arenę. Dobra, trafiłem ziomeczka. Nie, ratuj się, Batman! Dobra, because I am Batman! I dlatego wygram tą arenę, powiadam wam. Dobra, ja się muszę ratować.
O, fuck! Zablokowałem się! Dobra, nieważne. Walczymy z ziomeczkiem. Powiem wam, że ogólnie fajną sprawą by było, jakby miał więcej klas. Wydaje mi się, że na następną arenę weźmiemy sobie albo Bulka, albo weźmiemy sobie Cake Monstera, bo on też jest ogólnie kozakiem, jeśli chodzi o ten tryb. Wszystkie postacie, które mają połączone ataki zasięgowe i bezpośrednie, to są bardzo dobre postaci. Batman jako postać używająca ataków niezasięgowych, powiem wam, że jest średnia. I teraz aktywujemy sobie Ultimate'a nad przepaścią. Oh yeah! Teraz trzeba nawalać. Dobra. Teraz ziomeczek tutaj musi być. Kurczę blade. Dice! Kurde bele, ale nam poszło. Nie, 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 szybko ratuj się i kurde, spadłem poza arenę. Zabiłem kogoś? Jest! Zrzuciłem gościa z areny, czyli teraz dwóch nas ma po jednym życiu, a jeden ma kurczę 3 punkty życia, także to słabo. Każdy ma po jeden punkt życia, oh yeah. To jest teraz naprawdę dobra sytuacja. Ja bym się tutaj wręcz próbował pokminić trochę, bo tam jest Bulk i nie chciałbym z nim konkretnie nawiązać walki, fuck! A się przestraszyłem! No nie, no nie! Dobra, ale się przyciągnąłem, nice! Teraz muszę się puścić, niestety. Ziomku, ziomku, czemu ty ze mną tak nawiązujesz walkę? W sumie jest to mądra decyzja, ponieważ Bulk ma jedynie taki wyrzut, kurczę, jako zasięgowy atak, a ja jestem jedyną postacią poza gościem, która może z dystansu nawalać. I to jest dosyć strategiczne podejście, żeby mnie zabić, bo nie będzie miał wtedy przeciwnika, który mógłby go zaatakować zbyt dobrze. Okej. I niestety zginąłem, także widzimy się na kolejnej arenie. Także jesteśmy na kolejnej arence, tak jak powiedziałem, gramy sobie Cake Monsterem, tak gramy potworem, ciastkiem, który jest ogólnie zasięgowo mele postacią, jakoś tak chyba. Z tego co kojarzę. Ma jakieś kurcze tu ataki. Ty, on jednak nie ma ataków zasięgowych, to w sumie słabo, ale mamy dasha, dobra, to jest dobry atak. Co jest? Dobra, możemy obrzucać ciastkiem, dobra, ja totalnie nie pamiętam tych klas postaci, powiem wam. Tyle wiem, że trochę mi tutaj brakuje szybszych aktualizacji tego trybu, bo wiem, że są prowadzone, bo widziałem, że jakaś nowa klasa jest, kurczę. Chciałbym zobaczyć na pewno postać, która by była nawiązaniem do Zielonej Latarni, powiem wam, bo tu jest tylu superbohaterów z takich, kurczę, moich ulubionych uniwersów i w ogóle, ale nie widzę tutaj nigdzie Zielonej Latarni, powiem wam. A ostatnio jakoś mam takiego fiksa na tą postać. Wy też możecie powiedzieć, jeśli macie jakiegoś ulubionego superbohatera, jaki on jest, jaki on jest, jakie ma moce, jak on się nazywa. Mi się wydaje, że na ten moment moim ulubionym superbohaterem to jest Zielona Latarnia, powiem wam. Z tego właśnie uniwersum, gdzie jest ta Zielona Latarnia. Ale z innego uniwersum znowu bym powiedział, że jako tako chyba uwielbiam Wolverina. Nie wiem, tutaj też tej postaci chyba nie ma, takiej nawiązującej do Wolverina. Jest Batman, jest Bulk, kurczę, który do Hulka nawiązuje. Jest wiele super postaci tak naprawdę. Ja mam teraz jakieś kurde overpower ciastka. Łocie panie! Jak ja normalnie jestem teraz masakratorem, ciastkatorem. Dobra, pieczemy ziomeczków. Dobra, poszło nam całkiem nieźle, bo obiliśmy trochę ich. Tylko że jeden ciągle ma, kurczę, 3 punkty zdrowia, a ten Bulk, kurczę, nawala. Dobra, uderzyliśmy kogoś.
Bulk Smash! Kurde, on aktywował chyba swojego ultimate'a. Dobra, musimy podejść gdzieś bliżej. Mi się wydawało ogólnie, że Cake Monster, kurczę, uderzając tym wałkiem też uderza bezpośrednio. Dobra, ciasteczka! Oh yeah! Bulk! Walczymy z Bulkiem, kurde. Dobra, ja sobie tutaj odskoczę. Kurde, czuję się jak w Dragon Ballu, dosłownie powiem wam. A jest też postać Goku. Znaczy Goku, nawiązująca do Goku. I ja bym chciał się odratować. Okej, udało mi się, wow. Cake! Fucking cake! Nie! Spadłem! Przepraszam za moje darcie się w tym odcinku, tak? Każdy wie, że odcinek z przesterami to dobry odcinek, a pewnie u mnie nie będzie przesterów, <laughs> więc to jest taki sobie odcineczek. Ale mam nadzieję, że przyjemnie wam się ogląda taki odcineczek, który postanowiłem sobie tak luźniej nagrać. Miałem akurat ochotę na ten minigame, powiem wam, od dawna. I akurat sobie siedziałem, pomyślałem, kurczę, przydałoby się coś na dzisiaj wrzucić i zabiłem ziomeczka. Nice, jestem niezły. Że przydałoby się coś na dzisiaj wrzucić, no i uznałem, że kurczę, chciałem ten minigame tak czy siak nagrać. A właśnie jest super okazja, żeby sobie nagrać, bo mogę sobie sam pograć, kurczę, tak zarobiście. 1 versus 1 versus 1 przegrać, to no, czemu by nie? Może uda mi się chociaż raz wygrać. Akurat jak się rozgrzewałem, miałem rundę, gdzie grałem bez nagrywki, to akurat powiem wam, że fuck, nie przegrałem wtedy. Ale zająłem drugie miejsce, tak? Jest dobrze, jest dobrze. Moi drodzy, także jesteśmy na kolejnej arenie w tym odcinku i gramy tym razem sobie Bulkiem! Bulk niszczyć, Bulk miażdżyć. Kurde, aż mi się przypomniała stara bajka z czasów dzieciństwa z Hulkiem. Wspomnienia! Nie, to był dash! Fuck! To niezły Bulk, tak? Kurczę. Tak spaść na samym początku. No to jest wstyd, moi drodzy, w tym momencie, także... Tego nie było. O, ale zasadziliśmy mu auto. A tu jest kolejny Bulk, kurde. Bulk ma chyba ogólnie większe obrażenia, jeśli chodzi o obrażenia z uderzeń, nie? A, czemu ja ziomeczka nie trafiłem? O, ale przywasoliłem ziomeczkowi z pięści. Ogólnie Ultimate to jest taki, że on chyba podskakuje z tego, co pamiętam. I to jest takie coś w stylu takiego starego Ultimate'a Zaka z League of Legends. Mam nadzieję, że każdy pamięta tą grę zna, tak? Bo to jest już klasyk minigame'ów, tak chciałem powiedzieć. Gier w sensie, kurczę. Ale mnie te postacie łucznicze, ale biją! Zostało mi jedno życie. No, bardzo fajnie, no to chyba już więcej Bulkiem nie zagram, wiecie? To jest chyba ostatnia gra Bulkiem, jaką, kurczę, widzicie. <laughs> O, ja serio lubię postacie zasięgowe. One są w porównaniu do melee, kurczę, no jakieś takie lepsze i to daje taką niesprawiedliwą przewagę. Ktoś tu gra, kurczę, to jest bodajże nawiązanie do Green Arrow, też z uniwersum tego, co jest Batman. Teraz smalkujemy, kurczę. O cię proszę. Nie ma tak dobrze. Smash, kurde. Zasmash, kurczę, ziomeczków, dobra. Co jest? Co jest? Co jest? On mnie unieruchomił jakoś dziwnie. <clears throat> Co to ma być?
Chodź tu, cwaniaczku, nie będziesz unieruchamiał, kurde, balka. Balk miażdżyć. Oh yeah! Zaraz tu się gwiazda pojawi, musimy ją pilnować, kurczę, żebym ja ją zgarnął. Będziemy mieli ultimate'a! No nie, zabrał mi! Zabrał mi, kurde, czyli teraz będzie miał drugiego ulta ten Batman. Chodź tu, Batman. No nie, i zginąłem. Także widzimy się jeszcze na jednej arence. Jesteśmy na ostatniej arenie w tym odcinku i gramy znowu Batmanem sobie, czy Batmonem, kurczę, Batman. I walczymy z Lordem Vaderem. To jest nawiązanie do Lorda Vadera jak nic, ludziska, ja wam mówię. To jest, kurde, gwiezdnowojenne uniwersum. A to jest moje ulubione uniwersum, jeśli mogę powiedzieć o czymkolwiek, tak? Jakiekolwiek uniwersum, to ja wam mówię. Gwiezdne Wojny moje ulubione. I tu mamy nawiązanie do Ironmana, czyli to jest bodajże Tin Man. Jeśli dobrze pamiętam nazwę tego czempiona. Czempiona, kurczę, czuję się serio, jakbym grał w Lola trochę. <laughs> Bra, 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 bra. To już mamy, kurczę, ostre pojedynki, powiem wam. Nice, uderzyłem ziomeczka. Tutaj grunt, żeby jak najwięcej zadać, jak najmniej oberwać. No, to taktyka wszystkich gier, prawda? <laughs> O, dawaj Lordzie Vader, walczę z Lordem Vaderem. Batman kontra Lord Vader, nie? Dobra, p, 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 a. Nawalamy, ten ziomek ma pół HP, tak jak około tyle co my. Dobra, przyciągnę się trochę. Idziemy tutaj, Lice, ale mnie podrzucił. No nie! Ła! Serio, on mnie trafił jakoś od góry coś. Dziwny jest ten kurczę champion, powiem wam. LOL! Co to było? Byłem szybszy od moich batarangów. Czy butarangów, kurde. Ciul tam wie. Nice, kolejny zginął. A ja dostałem 12 coinsów, oh yeah. Tin Man, chodź tutaj, cwaniaczku. Kurde, no i mam teraz dwa życia, tak? Ale chyba mam więcej ogólnie sum punktów życia niż wszyscy przeciwnicy, także to jest na pewno dobre. Grave. A, czyli to jest... <clears throat> To jest mapka, boż, co znaczył grave? To nagrobek był? <laughs> Serio, nie wiem. Dalej! Batokopter, kurczę. O, uderzyłem ziomeczka dwa razy, trzy razy. Łucie, proszę, ile ja obrażeń zadałem. O, tak, słabo mi poszło ten ultimate. Ja mi się tu przyciągnął. Nie! Przytrzymałem się w miejscu. Ja chcę ten kryształ! No nie, bo mnie zrzuci. No i kurczę, zabrał to. Kurde bele. Dawaj, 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 Batman! Because I am Batman. Yeah! Się odratowałem, moi drodzy! Ale jestem, kurde, dobry w tą minigrę. Kurde, ktoś odpadł już. Czyżby odpadł? Tak, odpadł już Darth Vader, lol! W sensie nawiązanie do Dartha Vadera. Ten jakiś taki dziwny ultimate ma. Aha, samonaprowadzające rakiety. Bardzo słaby. Gdzie jest przeciwnik? Halo. Tu jest! Kurde. O, ale trafiłem! Triple combo.
Dobra, odlecę trochę, żeby się poładować. Pobijemy ziomeczka jeszcze trochę. Ja mam nadal dwa życia, oni mają po jednym, czyli tyle, ile zadam teraz, to wyjdzie mi na plus, okej. Ja niestety zginąłem. Teraz musimy poczekać jeszcze 5 sekund i ja to wygram, tak? Ostatnia runda i ja to wygram w ostatniej rundzie. Czemu ja się nagle tak dziwnie zrespiłem? Co to ma być, kurczę? Chyba zbugowałem grę, powiem wam. Dobra. Okej, został nam jeden... O nie, Green Arrow. Czemu ja muszę z Arrowem walczyć? Czy jest przyjaciel Batmana, kurde? Chyba że to jest nawiązanie do Hawkeye'a. Tak swoją drogą myślę, bo jest... W różnych uniwersach jest wielu różnych łuczników, kurczę. Czemu ja kwiatka postawiłem, lol? To on mnie przyciągnął teraz, no nie. W sumie możecie powiedzieć, do czego to jest nawiązanie, ten łucznik akurat. No dalej! Trafiłem! Dobra, trafiłem go chociaż raz. Nie jest to za dużo obrażeń. On ma strasznie szybkie strzały, kurczę. Chodź tu, cwaniaczku, chodź tu. No nie, zebrał na ultimate. Kurde. Gdzie on jest, kurczę? Ja mam pół życia, on też ma coś koło pół życia. Szkoda, że tamten Tin Man go nie obił za bardzo. Dajemy radę! Jakieś bomby w ogóle wylatują. Nie zauważyłem tego wcześniej. No nie, zrzucaj mnie z tej wyspy! To najmniej honorowe zwycięstwo, jakie mógłbyś mieć, ziomek! Tu, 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 tu. Kurczę, on mnie tak celnie trafia, no to jest jakiś normalnie snajper! Aaaa! Uciekamy. Kurde, i przegrałem, moi drodzy. To jest na tyle w tym odcinku, więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć.